W dzisiejszej dobie, gdzie elektronika jest wszechobecna, używamy bardzo popularnych słuchawek. Używamy ich w różnym wieku, już od dziecka do dorosłych. Używamy ich często w miejscach, gdzie nie chcemy zakłócać porządku innym, ale często używamy ich bez sensu, używając ich w domu, przed snem, gdzie nikomu nie przeszkadzamy i moglibyśmy słuchać muzyki po prostu z głośnika. Rozpocznę może dlaczego, o co chodzi, mówiąc o uchu wewnętrznym. Ucho wewnętrzne to jest taki narząd słuchu, który jest to narząd, który przetwarza dźwięki i przenosi je dalej do mózgu. Dzięki temu słyszymy i rozumiemy dźwięk. Niestety ten narząd jest bardzo wrażliwy na hałas, na uraz przewlekły. Czym jest hałas? Nie jest tak wrażliwy na wybuch, jak na ciągły hałas. I niestety ten hałas przenosimy do ucha, używając słuchawek, które szczelnie zamykają przewód słuchowy. Także jeśli używamy słuchawek, używajmy słuchawek, które nie są szczelne. Zwróćmy uwagę na to, że jak zaczniemy używać słuchawek szczelnie uszczelających przewód słuchowy, to rozpoczynamy słuchać w skali na potencjometrze w skali od 1 do 10, załóżmy na trójce, i podświadomie podgłaśniamy, dochodząc do 10. Co się dzieje? Dzieje się to, że nasze ucho automatycznie broni się przed hałasem i broni się przed uszkodzeniem, a my mimo wszystko słyszymy coraz gorzej, podnosimy głośność i w ten sposób uszkadzamy słuch. Jest to uszkodzenie słuchu nieodwracalne, szczególnie u ludzi młodych i bardzo groźne słuchanie w słuchawkach w czasie snu, gdzie nasz metabolizm jest spowolniony i bardzo wielką szkodę czynimy sobie, używając słuchawek przed snem i zasypiając z nimi. I ludzie młodzi, którzy nagminnie w tej chwili używają słuchawek non-stop w zasadzie, bardzo jest to prawdopodobne, że będą w wieku 40 lat chodzić w aparatach słuchowych. Także chrońmy nasz słuch, słuchajmy muzyki z głośnika i nie za głośno.